Cześć, z tej strony Jacek z bloga System Trader, a w tym krótkim filmie chciałem Wam zaprezentować prostą strategię o nazwie PowerZones. Ta strategia jest inspirowana książką Buy the Fear, Sell the Greed, czyli kupuj strach i sprzedawaj chciwość Larry Connorsa. Bardzo szczegółowo opisałem tę strategię w jednym ze swoich artykułów na blogu. Link do niego znajdziecie w opisie pod tym filmem. Jest to krótkoterminowa strategia, której skuteczność sięga poziomu 80-90% transakcji. Pozycje otwierane są zwykle na bardzo krótki okres 3 do 7 dni handlowych, sesyjnych. No i jak sama nazwa książki wskazuje, tak faktycznie jest też w przypadku tej strategii, że w dużym uproszczeniu kupujemy strach, ale tylko i wyłącznie w długoterminowym trendzie wzrostowym. Zanim przejdziemy do szczegółów tej strategii, to pozwólcie, że pokażę Wam, jak wyglądały wyniki tej strategii dla ETF-a na indeks S&P 500 za ostatnie niemal 30 lat. Otóż jak widzimy, ta strategia zarabiała średnio rocznie 4,1% i to by się mogło wydawać, że cóż wielkiego, nie jest to jakiś cudowny wynik, ale zwróćmy uwagę, że ta strategia przez większość czasu, przez 80-90% czasu jest poza rynkiem. Zresztą widać to świetnie na tym wykresie, który pokazuje linię kapitału, czyli wartość portfela, który jest oparty o tę strategię. I są tutaj takie poziome linie, które oznaczają, że w tym czasie strategia jest poza rynkiem. No i jak powiedziałem też wcześniej, żeby w ogóle tutaj mówić o otwieraniu jakichkolwiek pozycji przy pomocy tej strategii, to w długoterminowym trendzie wzrostowym musi być dany rynek, a więc w tym przypadku jest to liczone przy pomocy długoterminowej za ostatnie 200 dni prostej średniej kroczącej. No i dla przykładu na początku lat 2000, praktycznie do roku 2003, ta strategia była poza rynkiem. Również lata 2007, 2009, kiedy była bessa, ta strategia była poza rynkiem. I oczywiście są też krótsze okresy, gdzie widzimy taką poziomą linię, gdzie ta strategia jest poza rynkiem. No i widzimy też, że na przykład ta strategia jest poza rynkiem od początku 2022 roku. Wracając do wyników tej strategii, możemy zauważyć, że ta strategia w najgorszym momencie traciła 13% i jeżeli chodzi z kolei o ilość transakcji, to widzimy, że w tym niemal 30-letnim okresie było 240 transakcji, z czego niemalże 200 transakcji to były transakcje zyskowne, a więc skuteczność czy też trafność tej strategii jest bardzo, bardzo wysoka, co może z jednej strony podnosić morale inwestora, a z drugiej strony Też jak się za chwilę przekonamy, chwile czy momenty, w których przychodzi nam otwierać tutaj pozycję na rynku, to są właśnie te momenty, kiedy większość panikuje. Zanim przejdę jeszcze do omawiania szczegółów tej strategii, to taka uwaga, jak można ją wykorzystać w praktyce. Otóż, ponieważ, jak powiedziałem, przez większość czasu, 80-90% czasu, ta strategia jest poza rynkiem, to możemy traktować tę strategię jako taką strategię uzupełniającą obok naszego długoterminowego portfela inwestycyjnego, czy to pasywnego, czy jakiejś innej strategii długoterminowej, na przykład Global Equities Momentum. I o ile mamy tak zwane konto margin, czyli konto, na którym możemy brać kredyt brokerski, możemy, mówiąc innymi słowy, pożyczyć pieniądze od brokera, to ta strategia nadaje się świetnie, ponieważ załóżmy, że jesteśmy w 100% już zainwestowani długoterminową strategią, ale jeżeli pojawia się okazja wejścia w rynek przy pomocy tej strategii, to możemy na te kilka dni pożyczyć od brokera pieniądze po to, żeby otworzyć sobie właśnie pozycję. I nawet jeżeli byśmy uwzględnili koszty związane z tym kredytem brokerskim, nawet jeżeli byśmy uwzględnili koszty związane z podatkami, zakładając, że robimy to na koncie opodatkowanym, to wciąż coś pozostanie, albo przynajmniej pozostawało historycznie, jeżeli chodzi o stopę zwrotu z takiej strategii i w ten sposób można w dużym uproszczeniu, przynajmniej dla rynku S&P 500 za ostatnie niemalże 30 lat, podbić stopę zwrotu na całym portfelu o 1-2 punkty procentowe. Oczywiście mamy tutaj do czynienia z lewarem, a więc trzeba robić to świadomie, trzeba wiedzieć, co robimy. Ja o tym w tym filmie już nie będę więcej mówił, natomiast wskazuję tylko możliwości, jakie daje rachunek typu margin, czyli na przykład w Interactive Brokers jest taka możliwość, żeby pożyczać u brokera pieniądze więcej niż mamy ich wpłaconych na rachunek. Przejdźmy sobie teraz do szczegółów tej strategii, jak ona działa w praktyce. PowerZones, klikamy w przycisk edycja i tutaj mamy opis tej strategii. A więc pierwszy warunek, żeby w ogóle mówić o otwieraniu pozycji, to jest to, co powiedziałem, czyli musi rynek być powyżej średniej kroczącej liczonej za okres 200 dni, czyli długoterminowy trend wzrostowy musi być na danym rynku. Zresztą ta strategia najlepiej zachowuje się na indeksach dla rynku akcji. W tym przypadku tutaj dla S&P 500, ale można też próbować dla innych indeksów, na przykład dla Nasdaqa. Punkt drugi. Wskaźnik RSI, czyli Relative Strength Index, za okres 4 dni schodzi poniżej 30. No i wtedy właśnie kupujemy na zamknięciu takiej sesji, gdzie ten wskaźnik RSI spada poniżej 30, pierwszą pozycję. No i muszę tutaj wytłumaczyć kilka kwestii. Po pierwsze, co to jest RSI? RSI to jest taki wskaźnik, który naprawdę jest bardzo prosty i szczegółowo go wytłumaczyłem w artykule, który jest podlinkowany do tego filmu, ale w dużym uproszczeniu on pokazuje, kiedy rynek jest, jak to się mówi, wykupiony lub wyprzedany. Wykupiony to znaczy, kiedy w ostatnich dniach, w tym przypadku RSI jest liczony dla 4 ostatnich dni, kiedy w ostatnich 4 dniach po prostu rynek zaliczał rajd wzrostowy, a z kolei wyprzedany, kiedy by na przykład w ostatnich 4 dniach tutaj, ponieważ dla takiego okresu jest liczony, był mocno zdołowany, bo ludzie uciekaliby z tego rynku i rynek by spadał. Więc musimy tutaj pamiętać o tym, że wskaźnik RSI ma różne wartości i te wartości rosną, jak rośnie rynek, a spadają, jak rynek spada. Dla nas tutaj kluczowym pułapem jest pułap 30, bo jak rynek spada poniżej tego pułapu, to wtedy my kupujemy na tym spadku, czyli jesteśmy w długoterminowym trendzie wzrostowym, ale na tym krótkim cofnięciu kupujemy pierwszą pozycję. I tutaj muszę wytłumaczyć, co to znaczy pierwsza pozycja. Otóż załóżmy, że mamy do zainwestowania 10 tysięcy dolarów. To nie oznacza, że inwestujemy całe 10 tysięcy dolarów od razu, tylko przeznaczamy na pierwsze zakupy 50% tej kwoty, 5 tysięcy dolarów. I teraz, jeżeli rynek nadal kontynuuje swój spadek, a wskaźnik RSI spadnie poniżej 25, to wtedy kupujemy drugą część pozycji za te drugie 5 tysięcy dolarów. Chyba że rynek wcześniej zawrócił, no i wtedy, jeżeli przebije pułap 55, to zamykamy pozycję i wychodzimy z rynku. Tu poniżej jest też opisany wskaźnik RSI, nie będę tego tutaj czytał. Zachęcam, żeby sobie każdy przeczytał. Zresztą za chwilę wszystko pokażę w szczegółach, jak to wygląda. Jest też link do artykułu, o którym wspominałem, który jest też pod filmem i polecam, żeby sobie ten artykuł przeczytać, żeby mieć lepsze zrozumienie tej strategii. Te wszystkie wartości, o których powiedziałem, są domyślne i tutaj można sobie ustawić na przykład trend dla tej średniej kroczącej dla innego okresu, również liczenie tego momentu wykupienia, wyprzedania rynku dla innego okresu, czy też moment wejścia w rynek możemy zmodyfikować. Możemy na przykład sobie powiedzieć, że kupujemy dopiero kiedy rynek spadnie, jeżeli chodzi o RSI, poniżej 25, czyli jeszcze głębiej, a drugą pozycję zamiast 25 to gdy spadnie do poziomu 20, dla przykładu. Również możemy zmodyfikować moment wyjścia z rynku, czyli nie sprzedawać, gdy rynek wzrasta, jeżeli chodzi o RSI, do 55, ale na przykład do 50 albo do 60. Przy czym bardzo bym tutaj przestrzegał przed tym, żeby szukać jakichś idealnych wartości, optymalizowania tego, bo tak naprawdę ta strategia jest bardzo, ale to bardzo powtarzalna z innego powodu. Mianowicie z takiego powodu, o czym za chwilę się przekonacie, że my musimy kupować wtedy, kiedy większość chce z tego rynku uciekać, a więc wtedy, kiedy po prostu kupujemy strach. I dlatego ta strategia jest świetna, bo ona jest powtarzalna i to pomimo tego, że jest ona już znana od wielu, wielu lat, A mimo wszystko ludzie są nadal ludźmi i nadal przeżywają emocje i dzięki temu takie strategie działają. Popatrzmy sobie teraz na konkretny przypadek działania takiej strategii w konkretnej sytuacji. Listopad 2021 roku i widzimy, że 26 listopada kupiliśmy 354 jednostki ETF-a po 452 dolary za jednostkę. 1 grudnia kupiliśmy drugą część, 362 jednostki, ale już taniej, bo za kwotę 443 dolarów. A 7 grudnia sprzedaliśmy wszystkie wcześniej kupione jednostki ETF-a w kwocie 461 dolarów. A więc zainkasowaliśmy zysk. Ale dlaczego my w ogóle kupowaliśmy i sprzedawaliśmy? No to popatrzmy sobie, co się działo 26 listopada. Tu mamy wykres ETF-a SPY, czyli na S&P 500. Jest to ETF jeden z najstarszych w Stanach Zjednoczonych, bo jego historia sięga roku 1993. Jest to też bardzo płynny ETF, ale to jest już taki niuans na boku. Widzimy tutaj czerwoną linię, to jest tak zwana Simple Moving Average, czyli średnia krocząca liczona dla 200 dni. I to jest właśnie wyznacznik naszego długoterminowego trendu. Widzimy, że tutaj ten wykres jest powyżej tej średniej kroczącej, a więc jesteśmy w trendzie wzrostowym. No tutaj się już ocieramy o trend spadkowy, wreszcie przechodzimy w trend spadkowy. Zresztą faktycznie rok 2022 to już jest trend spadkowy na S&P 500, przynajmniej do momentu jak nagrywam ten film. Poniżej z kolei widzimy tutaj wskaźnik RSI. I tutaj wskaźnik RSI 26 listopada wynosił 16, a to oznacza, że będziemy musieli kupować. Mamy sygnał kupna. Dzień wcześniej, 24 listopada, RSI wynosiło 65, ale ponieważ rynek zamknął się tutaj z białą świecą powyżej, a na drugi dzień okazało się, że otwarł się rynek na minusie, a zamknął się jeszcze niżej, a więc pojawił się strach, a RSI spadło do 16, czyli poniżej 30, no to kupujemy pierwszą porcję naszego ETF-a. Co się działo dalej? Kolejnego dnia widzimy, że RSI jest na pułapie 45, rynek nieco odreagował, no ale to nie oznacza jeszcze momentu wyjścia z rynku, ponieważ my musimy tutaj czekać, aż RSI wzrośnie do 55. Z kolei też nie jest poniżej 25, żeby kupować drugą część pozycji. Kolejnego jeszcze dnia RSI spadło do 26, a więc dalej nic nie robimy. Jeszcze kolejnego dnia, jak widzimy, tutaj rynek zamknął się niżej, RSI spadło do 19, a więc jest to poniżej 25, a to oznacza, że kupujemy drugą pozycję naszego ETF-a Tutaj po cenie 443 dolarów, to jest cena zamknięcia. Co się dzieje dalej? Rynek odreagowywuje. RSI kolejnego dnia wynosi 44, jeszcze kolejnego dnia 35, później 52, aż wreszcie 7 grudnia rynek już naprawdę otwiera się mocno do góry i zamyka się z RSI na poziomie 70,16, czyli powyżej 55, a to oznacza, że my zamykamy nasze wcześniej otwarte pozycje na ETF-ie na SPY, czyli na ETF-ie na indeks S&P 500. Polecam, żeby każdy sobie takie ćwiczenie przeprowadził samodzielnie w aplikacji System Trader, nawet w wersji demonstracyjnej. Nawet jeżeli nie mamy licencji, to można za okres 2006-2015 dowoli sobie tutaj przetestować, jak ta strategia działała w praktyce. Z mojej strony to wszystko. Serdecznie dziękuję za uwagę i życzę powodzenia.